Ho, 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 coraz ciężej jest dostać pracę jako Mikołaj. Nie dlatego, że rodzice boją się posadzić dziecko na kolanach starca mającego duży wór prezentów. Z powodu kryzysu na świecie spadł popyt na Mikołajów, na przykład w supermarketach. Nawet w Stanach Zjednoczonych, gdzie świąteczną pracę podejmuje się po przejściu od, uwaga, specjalnej szkoły dla Mikołajów. I interesujące w tej informacji jest to, że istnieje szkoła dla Mikołajów. Profesjonalizm jest ważny w każdej robocie, żeby później nie było tak jak w tej historii mama pyta synka, kto cię nauczył mówić cholera jasna, ano święty Mikołaj. Święty Mikołaj słowo daje. Kiedy wchodził do nas do domu, uderzył się w klamkę i tak właśnie powiedział. Po szkole dla Mikołajów taka sytuacja nie miałaby miejsca. Po szkole Mikołaj jest wszechstronnie wykształcony. Szkoła ma kilka profili. Profil to nie jest nazwa zboczenia Mikołaja. Profil to jest jego specjalność. Na przykład jest klasa o profilu pakowanie prezentów, inna to naprawa i konserwacja san, czy operator worka z prezentami. A jeśli dany Mikołaj chce poszerzyć swoją wiedzę z zakresu mikołajstwa, może kontynuować naukę w trzyletnim studium dyplomowym, którego pozytywne zakończenie daje mu tytuł Mikołaja dyplomowanego. I wtedy Mikołaj zostaje politykiem i już nie rozdaje, tylko obiecuje prezenty i ma luz. Dlatego, słuchajcie, warto się kształcić, czego wszystkim serdecznie życzę oraz właśnie tego luzu.